Zajmujemy się prawdą. To znaczy, nie znaczy, że Tokarczuk nie pisze prawdy, tylko pisze rzeczy prawdziwe, aczkolwiek zmyślone. Chociaż czasami zmyślenie jest jeszcze mocniejszą prawdą niż ta prawda, prawda? Znaczy jeszcze bardziej prawdziwe niż prawda czasami bywa.
Jak się pomylą, to lepiej to prawda.
<laughs> To dziennikarze jak się pomylą, tak? A my jesteśmy reporterami, czyli Olga i ja jesteśmy reporterami, czyli opisujemy różne historie, które zdarzyły się naprawdę, one mają dawać do myślenia. I y, Olga Gitkiewicz jest autorką dwóch książek reporterskich, które wydało wydawnictwo Dowody na Istnienie. Pierwsza książka nosi, nosi tytuł Nie hańbi i to była książka o pracy. Yy, Olga o niej umie mówić bardzo w taki sposób, bym powiedział, wyrafinowany, a ja o tej książce mam takie zdanie, znaczy o czym jest ta książka Olgi Nie hańbi, że jest o tym, że jak ktoś nie ma w Polsce pracy, to jest do dupy, a jak ktoś ma pracę w Polsce, to też jest do dupy. Yy,